Matko Przedziwna, módl się za nami. Często dziwimy się z różnych rzeczy. Jesteśmy zadziwieni, kiedy patrzymy na piękno tego świata, na przyrodę, na architekturę, na pięknie namalowane obrazy. Dziwimy się również, jeżeli ktoś coś złego zrobił, jeżeli widzimy złe postępowanie innych ludzi. Zadziwia nas dzisiaj świat, teraźniejszy człowiek. Zadziwiają nas różne sytuacje życiowe. Ale najbardziej człowieka powinno dziwić to, że Bóg w swojej miłości obdarza go tak wielkimi darami. Najbardziej dziwić nas powinno to i zadziwiać, żebyśmy z wdzięcznością patrzyli na swoje życie. Dar życia to przedziwny dar, bo dopiero w życiu doświadczamy wszelkich innych łask Bożych, którymi Pan Bóg nas obdarza. I nieraz się dziwimy, jak Bóg tak może, ile On ma dobroci, jak piękne ma serce Bóg. I dlatego Bóg, wybierając Maryję na Matkę Jezusa, daje jej ten przepiękny przywilej, ten cudowny dar. Dar, który zadziwia cały świat, który zadziwia każdego z nas. Dar, któremu dziwią się aniołowie. Matka. Niby taka sama jak każda inna, ale Matka Boga przedziwna, najcudowniejsza, przepiękna, wspaniała, święta, niepowtórna, Matka jedyna, która jest przykładem dla wszystkich innych matek na tym świecie. Matka, która jest moją matką i która moją rodzoną mamę, kochaną mamę, potrafi nauczyć być dobrą matką i matką również przedziwną.
Bo każde dziecko dziwi się swojej matce, jak ona tak potrafi, na ile ma sił, na ile potrafi wykorzystywać swoje talenty, aby wychować dziecko na dobrego człowieka. I dzisiaj, chociaż dziwimy się Matce Bożej, jak ona tak po ludzku potrafi tyle zrobić, jak ona potrafiła wychować Syna Bożego, prawdziwego Boga, Mesjasza, naszego Zbawiciela. I dzisiaj dziwimy się, że tak często na ten świat przychodzi do nas, bo pamięta jeszcze o nas, bo jeszcze wypełnia tą misję z krzyża Jezusowego. Oto dzieci Twoje. A myśmy słyszeli pod krzyżem słowa: oto matka wasza, Twoja matka. I dzisiaj zadziwia nas każde słowo Matki Bożej, każdy jej gest, każdy jej uczynek jest przedziwna, przepiękna, cudowna. Ale nie tylko chcemy się dziwić, ale chcemy wsłuchiwać się w głos Matki. I chcemy jeszcze raz usłyszeć te słowa: uczyńcie, co wam powie Syn. I to był pierwszy cud, kiedy w Kanie Galilejskiej na weselu ludzie zobaczyli Jezusa prawdziwego, jako Boga, jako cudotwórcę, który udowodnił im, że jest Mesjaszem i Zbawicielem. I to właśnie zadziwia nas w Matce, że to ona przyczyniła się do tego pierwszego cudu. Ona już nie mogła dłużej czekać. Ale to był moment bardzo dobry, taki bliski, rodzinny, prosty, zwyczajny. Taka chwila bardzo decydująca na całe życie. To właśnie każde małżeństwo, każda nowa rodzina ma przeżyć cud Jezusowy. Ma być zadziwiona podarunkiem Matki Bożej. I dlatego dziękujemy Ci, Matko Najświętsza, za Twoją dobroć i opiekę, za Twoje zadziwienie. Matko Przedziwna, módl się za nami.